Dzień dobry, kochani. Witajcie wszyscy. Synkracja i wesołych świąt Bożego Narodzenia. Dzisiaj jest sobota, 11 września 2021 roku. W tej chwili jest 7:17. Obudziłem się dzisiaj rano w bardzo ciekawych okolicznościach. Jestem tak niesamowicie pod wrażeniem, że postanowiłem się z wami podzielić tym. Słuchajcie, ja nigdy nie śnię. To się tak u mnie rzadko zdarza, żebym ja śnił. I dzisiaj w nocy miałem sen. Nawet nie wiem, jak to opowiedzieć, ale to jest niezwykłe, ponieważ nie byłem na coś takiego w ogóle przygotowany. Byłem totalnie wyluzowany, poszedłem spać, jakby nigdy nic. Położyłem się najzwyczajniej do łóżka, żeby się rano najzwyczajniej obudzić. I co się dzieje? Nie wiem, która była godzina, ale to było gdzieś jakieś... No mogłem zacząć śnić jakąś godzinę temu dopiero. Dopiero tak wam mówię, zaraz wstałem, postanowiłem, że dzisiaj jest świąteczny dzień i warto zapalić świeczkę. Więc świeczkę odpaliłem i chcę wam to opowiedzieć. Więc wyobraźcie sobie, śni mi się nad ranem, chyba to nad ranem musiało być, to był krótki sen, że idę do szpitala. Idę do szpitala, ponieważ tam leży mój przyjaciel. I ten mój przyjaciel ma coś z ręką. Nie wiem nawet, która ręka to była. Ma coś z ręką i w tym dniu chcą mu tą rękę odciąć. Wiem, że to miało być odcięte tu gdzieś w nadgarstku. Ta ręka miała być zakażona, czy coś w tym stylu. I idę do tego szpitala z intencją, żeby go namówić, żeby tej ręki nie odcinał, bo można ją odratować.
Wchodzę do tego szpitala, wiecie, to było takie dziwne, bo ten szpital, on mi nie przypominał szpital, tylko jakby jakiś lazaret, gdzie jakby wszystko odbywa się w takich polowych warunkach. Te łóżka, takie wszystko, między tym jakieś maszyny były, między tymi maszynami coś, co można było tam coś zreperować. Wiecie, to wyglądało, jakby to była jakaś taka duża ślusarnia albo jakiś taki zakład pracy. No dziwne to było wszystko. Bynajmniej klasycznego szpitala to nie przypominało. No i ja tam wchodzę i idę już do tych ludzi, czuję, że to są ci ludzie, którzy będą niby mu tą rękę odcinać i mówię im, że to nie jest najlepszy pomysł, żeby tego nie robić, bo już czuję, że jakaś tam maszyna jest przygotowywana na to, na jakiejś takiej suwnicy, która miała być do tego chorego tak przyprowadzona i coś tam miało być zrobione. I widzę, że biorą już to narzędzie. Słuchajcie, dziwne to było, to narzędzie przypominało, jakby to było jakieś taki przecinak, taki majzel i ten pracownik, który przygotowuje to narzędzie, bierze fajlę, czyli taki pilnik. Ja pamiętam, bo kiedyś pracowałem na takiej ślusarni, zakręca go do imadła i tym pilnikiem, tą fajlą tak szlifuje to ostrze, tak bardzo precyzyjnie i widzę, to ostrze już jest wyostrzone, jakby to była jakaś brzytwa i podaje takie z tym ostrzem, wiecie, takim na taki stożek, takim błyszczącym się już niemal i ja widzę, o kurczę, to ono jest już tak naostrzone, że to tylko będzie jeden trach i ta ręka może być odcięta. I ja mówię, Boże Święty, nie odcinajcie mu tej ręki, błagam was. Widzę, że ten nieszczęśnik tam już leży i chcą mu, już zabierają się do tego, są jakby już przygotowani, że nadszedł już ten czas, żeby mu tą rękę amputować. No i słuchajcie, co się dzieje? Tych ludzi tam na tej hali było mnóstwo. Ja nawet nie pamiętam, jak oni byli poubierani, ale tam były i kobiety, i mężczyźni. No, szpital nie przypominało to, ale ślusarnię też to nie przypominało. To jakiś zakład pracy przypominało, gdzie jakby każdy wiedział, co ma robić. Tak to mogę opisać. No i słuchajcie, w pewnym momencie Ci ludzie jakby się skupiają, jakby byli już przygotowani na to, co ma się wydarzyć, a ja tak stoję tam jak taki głupek, który nie wie, co ma robić. I naraz ten mój znajomy podnosi się. Słuchajcie, to było niesamowite. Ja patrzę, wstaje Chrystus. Normalnie z tego mojego znajomego, z tego łóżka wstaje Chrystus. Słuchajcie, jak ja to zobaczyłem, ja w pewnym momencie siedziałem na stołku. Nie wiem, jak to było. Inni też siedzieli i ja siedzę na stołku. Normalnie jak to się stało, ja zerwałem się i podleciałem do tego Chrystusa i mówię, biorę go za rękę i mówię, chodź do nas. Chodź do nas bliżej, zbliż się do nas. Biorę ten mój stołek, podlatuję i mówię mu: usiądź. I on usiadł i te nogi miał tak, przepraszam, ale to są jeszcze emocje. Dobra, spokojnie, Ziggy. Biorę mu te nogi pod kolana i tak mu je pociągam, bo wiecie, on tak, to był taki stołek, taki byle jaki i gdzieś tam dorwałem jakąś styropianową płytę, położyłem mu na ten stołek i mówię: usiądź, odpocznij sobie. I te nogi wziąłem mu tak i położyłem mu tak, żeby były wyprostowane. Ktoś mi tam stołek podłożył z drugiej strony. Usiadłem koło niego i pamiętam, że położyłem mu moją prawą rękę na jego lewe kolano. Wiecie, on był w takiej białej sukni i ona była taka brudna jakaś, taka jakby on przyszedł z jakiejś długiej, długiej podróży, gdzie się musiał gdzieś przedzierać albo coś takiego. Ona była taka, Taka zabrudzona. I widzę, że Chrystus był, tą suknię miał taką starą, taką zabrudzoną, ale co było ciekawego, ta suknia była na nim, nie była podarta, a on siedział taki wyprostowany, taki dostojny, taki jak zawsze Chrystus jest, jak ja go pamiętam, obojętnie co on robił, przez niego przemawiał zawsze ten majestat. I on taki był, taki niepozorny, a jednocześnie on się cały świecił. To było niesamowite. Nie wiem już, jak to było, ale tak zasugerowaliśmy, żeby on do nas przemówił, żeby nam coś powiedział. I on zaczął do nas mówić, ale ja nie pamiętam ani jednego słowa, ja nie mam zielonego pojęcia, co on do nas mówił. On do nas mówił i słuchajcie, co się stało wtedy. Ja, trzymając moją prawą rękę na jego lewym kolanie, a to moją lewą rękę trzymam gdzieś na boku i czuję, że przez niego przepływa energia w moją stronę. Przepraszam was, kochani, to są emocje. Wybaczcie mi. I trzymam tak tą rękę. Ta lewa ręka jest, ta moja lewa ręka jest z tej strony i za mną siedzi tutaj tak jakby jakiś mój znajomy, który mi bardzo nieprzychylny był. Ja nie wiem, kto to był, ale wiem, że to był mój znajomy, który mi dokuczał w przeszłości. I ten znajomy bierze moją lewą rękę do swojej prawej ręki i robi takie coś. Tak wkłada mi rękę. A ja tą prawą rękę trzymam nadal na lewym kolanie od Chrystusa.
I ja się naraz odwracam wokoło i wyobraźcie sobie, w całej hali wszyscy łapią się za ręce. I tak splatają te ręce, trzymają się za ręce, jedni tak, jedni tak trzymają je. I w pewnym momencie wstajemy wszyscy i mówimy: róbcie jedno koło, bo widzę, że my się łapiemy za ręce, ale wszystko jest takie jakieś nieskładne. I łapiemy się za te ręce, wszyscy robimy to koło, zaczyna się to koło uporządkowywać i powiem wam, nikt nie zadawał żadnych pytań. Wszyscy to naraz robimy, jakby każdy wiedział. I my wstajemy w tej takiej jakby mniejszej grupce, w mniejszym kółku i ci wszyscy już robią koło i sugerujemy, że chcemy dołączyć do tego dużego koła. I Chrystus wstaje i my idziemy i to jest jakby taka grupka, nie wiem, ilu tam było nas, z 15, z 20 albo ilu, idziemy tak naokoło Niego, a On tak idzie, kroczy tak dostojnie z tą taką przybrudzoną suknią, ale idzie tak, jak Chrystus szedł, to od Niego właśnie ten majestat tak, ten blask tak roznosił się i On się nadal tak te światło rozprowadzał. To nie, żeby to było jakieś takie światło oślepiające. On po prostu się świecił. No nie wiem, jak to opisać nawet. Z niego światło wychodziło. I w pewnym momencie, słuchajcie, ja sobie tego nie wymyślam. Wszyscy jakby jednogłośnie na tej sali powiedzieli słowa: mamy Jezusa. Nie mam pojęcia, dlaczego Jezusa. Ja zawsze jak opowiadam, to ja zawsze opowiadam o Chrystusie, o energii Chrystusowej. A tu naraz słyszę zdanie: mamy Jezusa. Wszyscy jednogłośnie takie coś powiedzieli. No przysięgam wam. Takie zdanie. Nie mam pojęcia dlaczego. Ale przypomniało mi się, że parę razy słyszałem takie określenie na słowo Jezus: kiedyś zegnie się każde kolano.
Słuchajcie, ja nie jestem ani specjalnie religijny, no nie wiem, chyba w ogóle nie jestem religijny, ale wierzę, że Jezus Chrystus to jest ktoś, kto naprawdę ten świat zbawi. Ja nie mówię tutaj o jakiejś postaci, ja mówię o tej energii, która tutaj schodzi, ale widziałem tego Chrystusa, którego znamy. Tutaj mam na górze też tego dostojnego Chrystusa zmartwychwstałego, który jako postać historyczna faktycznie istniał. I w tym momencie, jak wszyscy wypowiedzieli to słowo, to cała ta hala jakby była w takiej jedności. My tak idziemy i już łapiemy się wszyscy za ręce, ale to wszystko się takie płynne zrobiło. Nie było już żadnego końca, tylko pamiętam, ten Chrystus idzie tak na przedzie, to się tak ci ludzie rozchodzą i jedno kółko się robi i ten Jezus idzie tak dostojnie do przodu i w tym momencie, jak te słowa padły, mamy Jezusa, w tym momencie przebudziłem się. Przebudziłem się, leżę na poduszce i zaczynają mi łzy lecieć. Moja poduszka jest mokra z jednej i z drugiej strony. I naraz tak mi się przypomniało, Ziggy, po co ty płaczesz? Tak jakby mi było wstyd. Wiadomo, że... Przepraszam. Wiadomo, że dziewczyny mogą płakać i to jest normalne, ale mężczyźni nie płaczą. Tak nas jeszcze uczono kiedyś. I przypomniało mi się słowo z Kargulów i Pawlaków. Jak mężczyźni płaczą, to musi być święto. I przypomniało mi się, że dzisiaj jest 11 września. Jest według kalendarza juliańskiego narodziny Jezusa Chrystusa, tej postaci historycznej. Dlatego zapaliłem tą świeczkę, żeby uczcić to święto i żeby wam krótko o tym O tym śnie, które mam bardzo rzadko, opowiedzieć. Ja snów prawie w ogóle nie miewam, ja się na snach w ogóle nie znam, ja nie mam zielonego pojęcia. Jak ludzie o snach opowiadają, to ja to słucham, dla mnie to jest magia, nie wiem nawet, o czym oni opowiadają, wsłuchuję się w to, ponieważ się na tym nie znam. Ale ten sen, on był tak prawdziwy, nie był sugerowany, położyłem się najzwyczajniej spać, żeby dzisiaj rano wstać. I leżąc tak jeszcze, jak sobie o tym pomyślałem, o tych kargulach i pawlakach, tak rozłożyłem automatycznie jakby już ręce i powiedziałem tylko: Jezu, nie opuszczaj nas, zostań już z nami, zostań już z nami na zawsze, ponieważ my Cię potrzebujemy, ponieważ świat Cię potrzebuje. Jezu, nie opuszczaj nas i zostań z nami już na zawsze. I jak to powiedziałem, to dopiero jakby dotarło do mnie, że już świta. Za oknem jeszcze są takie czarnawe chmury, ale już widać tam w oddali. Nie wiem, czy mogę wam to pokazać. O, widzicie, tam już świeci słońce, już wychodzi słońce zza chmur. Moja ulica, tam w oddali ten biały domek na wprost, to ten drugi dom mój, który odsprzedałem mojemu synowi, który tam będzie się wprowadzał może już niedługo, a nad nim właśnie tam słoneczko już za chmur wychodzi, a jeszcze jest tak ogólnie pochmurnie. Więc moi kochani, tak to wygląda. Słychać już też ten śpiew ptaków, które się budzą. Mam nadzieję, że będzie to dzisiaj piękny start w ten nowy czas, który nas czeka. Jestem szczęśliwy i mam nadzieję, że faktycznie tak się teraz będzie działo. Jeżeli Jezus Chrystus jest wśród nas, to któż przeciwko nam?
To jego przeciwnicy wszyscy odpadną. Nie będę jego przeciwników po imieniu tutaj wypominał, ponieważ jak się po imionach ich wypowiada, to oni przychodzą. Niech się wynoszą. Nie chcemy ich. My chcemy tej pięknej energii, która jest wśród nas. I niech na ziemi już to światło zostanie, ta Chrystusowa energia. Jezu, zostań z nami po wszystkie czasy. Dziękuję Wam, kochani. Dobrze, że jesteście. Wesołych świąt. Trzymajmy się razem. Świat będzie się kręcił dalej, jak kręcił się do tej pory, a jednak będzie się kręcił inaczej. Ta energia, która zeszła na ziemię, ona już tu zostaje wśród nas. My jesteśmy współtwórcami, współkreatorami tego nowego świata. Ten świat staje się naszym udziałem na naszych oczach. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Synkracja. Jezus jest z nami. Wdzięczności wielkie za to, że jesteście. Dziękuję Wam, kochani. Trzymajmy się razem. Świętujcie ten dzisiejszy dostojny dzień. Życzę Wam samych dobrych rzeczy, abyśmy się wszędzie odnajdywali, na wszystkich kontynentach świata. Ja czuję tą energię, jak ona się teraz zbiera. Ja czuję, jak ludzie dobrej woli powstają z kolan i dostrzegają to piękno tego świata, który teraz na naszych oczach powstaje z kolan, wznosi się ku górze. Odkrywamy na nowo to, co zawsze było w nas, czego nie mogliśmy do tej pory dostrzec. A jednak przyszła do nas ta światłość, otuliła nas i odnaleźliśmy w sobie tą boską iskrę. Z tym Was zostawiam, kochani. Wszystkiego dobrego jeszcze raz. Trzymajcie się cieplutko. Do następnego razu.